Siema, tutaj Lukas. Zagramy jeszcze raz w Diablo, jak w poprzednim odcinku mówiłem. Niestety nie ma z nami czterech osób, jest tylko mój brat, który chce się wam przedstawić.
Siema, jestem Fink, dzisiaj będziemy grać w Diablo 2. Chcieliśmy wam przedstawić grę...
Produkcji Blizzarda. I mamy zamiar iść w tej chwili popykać w jakieś questy.
Produkcji Blizzarda. No to tak, reszta informacji po drodze to gdzie teraz idziemy?
No.
O, mamy jakąś misję.
Tutaj, do Akary. Czytaj, Fink, wiem, że nie lubisz czytać, ale musisz.
Czytam. Dobra, wielkie oko będzie miało mnie w swojej pieczy, idziemy. Szukaj siedliska zła, dziedziczy poza obozowiskiem zła przed tobą.
Poczekaj.
Pierwsze misje będą najłatwiejsze, myślę.
Po wszechczasy. Jeszcze czekaj trochę. Niewielkie oko Saurona macie w swojej piecy. <laughs>
Dobra, to teraz tak.
Dobra, już. Ja już dawno...
Naciskamy tab i idziemy.
No. Ja powiem ci, że już dawno nie fabularnie się w to nie wkręcałem.
No.
Chociaż w dużej mierze wiem, o co chodzi, nie? Normalne, w końcu Diablo w tyle razy grałem, że masakra, ale tak jak i ty. Ale...
Mam szkieleta.
Dobrze. Już tak szybko? Ja tu jeszcze ani jednego tego nie mam, a ty już tu szkieleciora. Bo ta pierwsza misja to jest tam w tej jaskini, nie? No to akurat właśnie na singlu, na tym testowym Diablo było.
Nie chcę nic mówić, ale czy ty też masz lagi?
Masz lagi? Chyba sobie żartujesz, ty.
No leciutkie, ale to mi się wydaje, że to będzie... Przecież mam coś chyba włączone.
No to weź zminimalizuj, ja poczekam, spoko.
No dobra.
Widzowie również. Ja se ściszę.
Mam TeamSpeak'a włączone.
No.
Dobrze.
Ja tutaj na Frapsie, jak wiesz, nagrywam, nawet jak chodzę, to mi pokazuje, że mam 25 FPS-ów. Nie wiem, czy tak Diablo ma ustawione, nie? Że 25 FPS-ów nie więcej, czy to ten. Bo jak nagrywam też koło 25, więcej nie podchodzi.
Aha.
Tak mi się wydaje, że to jest gdzieś koło 25, więcej nie podchodzi. O, tutaj.
Może.
Znaleźliśmy.
A może to też wina komputera.
No chyba, że tak. No wiesz, w końcu mam złoma, nie? Oh yeah.
Jest.
Idziemy wybić te wszystkie szmaty.
Tarcza dziwko.
Gdzie tu iść?
O Boże, co tam chodzi?
<laughs>
Dychaj śmieć. To miksturki.
Zjechaj szmato. Oj, pewnie będzie słuchać moje kliknięcia myszką.
Ej, gdzie tutaj jest ten? Dawaj, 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 dawaj. Ja bestię tu nawalam, lol. <laughs> Daję. Tego szamana trzeba zabić.
A widzisz, a jednak Diablo dalej trzyma przy wodzy, co? Jak się pyka w nie. A te rzeczy, które ja tutaj podnoszę... A przecież my możemy być razem w grupie, ja to zapomniałem, ty.
Ale ty jak się dodaje do gry wtedy?
Czekaj, coś się tutaj naciskało. Jakiś guzik. Tak, powafluj mi trochę. Ja tu poszukam. Cholera. Jest! O, ale kozacko. Masz zaproszenie?
Zapraszam cię do wspólnej walki ze złem, ale... Jak się to ten?
Jesteś? Naciśnij, poczekaj. P. Masz?
A no mam, dobra, jest.
Yeah.
Drużyna.
Będzie dobrze.
Tak jest.
Zbieraj kasę, bo zaraz...
Wiesz co?
Mi się wydaje, że to nie jest przednik plagi, to jest tak samo jak miałem po poprzedniej grach. Ale da się przeżyć.
Naprawdę? Ja tego nie mam.
Albo, no.
Bo Fink miał taki problem, że czy tam grał w Army Rage, czy tam w jakieś inne gry tam, które są związane z myszką, czy tam ogólnie z pingiem, to miał ciągle problemy. Zabij tego maga, bo on ożywia. Zrobiłeś?
Gdzie tam jest?
Tu jest śmieć. Że miał taki, albo miał taki duży ping, ale mu myszka tak muliła
No.
i na przykład pół sekundy po tym jak zrobił jakiś ruch, dopiero postać się rusza, nie? I nie wiemy, co może być tego powodem. Ja też miałem tak w jednej grze, więc
Ja tu jakiś ząbek leży.
no, trzeba tutaj umiejętności sobie dać.
Boże, znowu nie czytało. Gdzie to jest ten wyłączny?
Uderzeniem tarczy.
O.
Cholera, nie wiem nawet co ja tu... Wiesz co w Paladyna się dawało?
Co?
Co się w Paladyna dawało?
No właśnie, nie pamiętam.
Defensywne aury. Ja i tak będę na walkę tam. Trzoda. Jestem ciekaw jak to działa na przykład. Zostaw mi jakiegoś potwora, trzeba go stuknąć. Gdzie one są? Tutaj byliśmy. O tu jest, na dole ty.
Jak się do
Ole mu urwałem. Chodź, tu są. Ole mu.
Ja sobie zaraz przywołam drugiego gościa.
Ja No to chodź, dawaj. Tutaj ten. A ty się...
Mam już dwóch szkieletów. Mam już dwóch szkieletów.
No dobrze. Ja się zastanawiałem, czy czasem nie ten. Czy ciekawe, czy tutaj exp leci porówno, nie?
No właśnie nie wiem.
Och, wyłączyłem go. Diablo, mam nadzieję, że mi się nagrywanie nie wyłączyło.
Tak.
O kurde, co to jest? Jakie wiksy z grafiką mi się zrobiły, ty. Ty, co jest? Graj, graj. Powinno się poprawić. O, masakra, to jeszcze gorzej. Nawet już opcji nie widzę. Wyszłem z gry. Zaraz dojdę, poczekaj.
No.
No.
Ja, masakra, jestem w miejscu, stary.
No
No bo wyszło mi z... Ty nigdy nie minimalizuj tego. Ale nagrywa dalej, więc jest dobrze.
Proszę.
Chrzanił się materiał. Już idę do ciebie. Ale ten, chodzi o to, że jak minimalizujesz na Windowsie 7, minimalizujesz, to ci się chrzani Diablo, wiesz? Od razu z grafiką masz takie wiksy.
A masz już sprawę?
A ile myślisz, to już minut nagrywamy?
Nie. A masz już sprawę?
Tak jest, dobrze mówisz, stary chłopie.
Nie.
Pewnie wszystkich już żeś powybijał. Tych itemków tu dla mnie nic nie będzie. Trzeba wszystkich co do jednego.
No i tutaj klepią wszystkich.
I ty też musisz coś robić, ty.
No i tutaj klepią wszystkich.
Ale dostałem z mojej tarczy.
To jest smoka. No klepiej.
O, poszedł ci jeden ten, szkieleton.
O, mam ten.
Ci mówię.
Następny level. Dodać mistrzostwo we władaniu szkieletami.
Ty czekaj z tymi levelami, ja mam jakieś tutaj problemy.
O, mam ten. Następny level.
O fuck, fuck, fuck.
Dodać mistrzostwo we władaniu szkieletami.
Ty, pomóż mi. O cholera. Chodź tutaj.
Mam trzy szkielety, spokojnie.
Nie dość, że ten wielki gigant to jeszcze zielony boss.
Spokojnie, damy radę. Ja mam trzy szkielety. Mam trzy szkielety, spokojnie.
Ta, jak on tutaj tak pruje, że jakaś trzoda.
Spokojnie, damy radę. Ja mam trzy szkielety.
Człowieku, ja stąd spadam, nie,
O, fuck.
Co, padłeś?
No.
No nie, no ty amatorze, ty.
A, już
Człowieku, ja stąd spadam,
No dawaj.
lecę.
nie, o, fuck. No.
A, już lecę! No sorka, ty masz przynajmniej tarczę, nie? Ja nie mam nic.
Co myślisz, że ta tarcza mi coś da? To jest dla wizerunku.
No sorka, ty masz przynajmniej tarczę, nie?
Poszedł, dobra.
Ja nie mam nic.
Zniszczyłem go.
Ja już lecę.
O, ja idę, ja sobie itemki pozbieram, żeby nie było. Ty masz ile, który ty już masz level?
Ja nie wiem, ja już lecę.
Weź mnie nie okłamuj, powiedz, jaki masz level. Trzeci?
Już chwila.
Ja nie wiem.
Level no trzeci.
No to dobrze, musimy mieć ten sam.
Ja nie wiem, jak tutaj pakować, chłop. Już chwila.
No ja też nie wiem. Nie pakuję na razie.
Level no trzeci.
Potem to rozkminię.
Ja nie wiem, jak tutaj pakować, chłop.
O cholera.
Co?
Dawaj tutaj.
Tylko nie zbieraj mojego ciała, nie?
A masz tam coś ciekawego?
No moje EQ, kasy.
<laughs>
Co?
Nie, tam co tam, 26 zł pewnie albo ile.
Tylko nie zbieraj mojego ciała, nie? Nie.
Ej, chyba wszystkich...
Moje EQ, kasy.
Zadanie mi się pokazało, może wszystkich... O, pozostałe potwory 4. Aż tylko, no to aż tylko.
Nie. Jest moje ciało.
Jest moje ciało. <laughs> Ty, 4 potworów szukaj.
Jest moje ciało. To no, co coś mówiłeś? Nie.
Co ja? O Boże, ile ci tutaj ten... Tak jest. Lol, i czemu zawsze musi być ten jeden, ostatni?
To no, coś mówiłeś?
I trzeba go szukać. O nie, jest okej.
O, jest widziel, chłopie.
Źle obliczyłem. No dobra. To na dzisiaj to wszystko.
O, jest widziel, chłopie.
Jedna misja starczy. Nie mogę przeginać z wielkością materiału, bo potem nie wyrobię z tym, z renderingiem, z tym wszystkim.
Moje zadanie zostało wykonane.
No.
Więc pozdrawiamy. <coughs>
Na zdrowie.
Lukas and Fink.
No.
Pozdrawiają. Trzymajcie się, chłopaki. Może coś Fink chce powiedzieć na dobranoc.
Na zdrowie. Tak, karaluchy pod poduchy.
<laughs>